Jestem przekonany, że bardzo dużo osób nie ma świadomości, jak ważną sprawą są potrzeby. W katechizmie Kościoła katolickiego się mówi, że uczucia nie podlegają, uczucia, emocje nie podlegają ocenie moralnej. Tak samo też to, że ja mam jakieś potrzeby, że jakieś są, że one są po prostu, on to też samo ich posiadanie nie podlega ocenie moralnej. Nie uważam zatem za słuszne, aby od strony moralnej podchodzić do oceniania posiadania takiej czy innej potrzeby. Okej, sam sposób zaspokajania tej potrzeby, co ja z nią robię, myślę, że tak, jak najbardziej. Tutaj za to mogę brać odpowiedzialność, ale to, że mam jakąś potrzebę i brak zaspokojenia tej potrzeby lub zaspokajanie, zaspokajanie tej potrzeby wiąże się z moim dobrostanem w życiu i jak ja funkcjonuję na co dzień, będzie to na pewno miało duże znaczenie.